Cześć! W poprzednim odcinku zaczęliśmy tworzyć sobie zalążek gry komputerowej. Jak na razie zrobiliśmy tylko tyle, że kiedy Max wciśnie strzałkę w prawo, to przesuwa się o 10 kroków w prawo. Jeżeli wciśnie klawisz w lewo, przesuwa się w lewo. Dzisiaj dodamy sobie do naszej gry kolejną postać. Będzie to postać kraba, która uniemożliwia Maxowi przejście na drugą stronę planszy. No i będziemy musieli zrobić coś takiego, żeby po kliknięciu na tego kraba on na chwilę zniknął z naszej planszy i Max mógł spokojnie przejść na drugą stronę. Ok? Dobrze, zatem zaczynamy. Na początek proponuję, żebyśmy dodali sobie postać kraba do naszej animacji. Znajdźmy ją tutaj. Krab, po angielsku jego nazwa zaczyna się na C, prawda? Czyli mamy go tutaj. Ok, postawmy go na ziemi. Może w tym miejscu. Dobra. No i teraz tak, póki co, gdy uruchomimy nasz program, no to Max niewiele będzie sobie robił z obecności kraba, tak? Będzie przechodził sobie z jednej strony na drugą. Ale my chcemy zrobić tak, aby jednak Max blokował się na krabie, jakby to powiedzieć, żeby nie mógł przejść na drugą stronę i wypowiedział wtedy jakiś komunikat, na przykład au, to bolało. No bo krab go wtedy uszczypnął, prawda, kiedy Max próbował przejść. No dobrze, no to musimy wziąć sobie kolejny bloczek typu jeżeli. I teraz uwaga, Max, może inaczej, program musi wykryć ten moment, kiedy Max zetknie się z krabem. Jak to zrobić? Do tego użyjemy oczywiście znów czujników. Tym razem będzie to czujnik, czy dotyka koloru. W jaki sposób będziemy używać tego czujnika? On mówi nam o tym, że jeżeli Max dotknie pewnego koloru, postać Maxa, tak, zetknie się z jakąś inną postacią, która ma zadany kolor, no to coś się wtedy wydarzy. Gdy klikniemy tutaj, to zobaczymy, że możemy wybrać sobie ten kolor z naszych suwaków. No ale ciężko byłoby nam wybrać kolor czerwony, taki jak należy do kraba, żeby był on dokładnie takim kolorem, jakiego chcemy, prawda? Bo inaczej nasz program nie zadziała. Zatem klikniemy sobie tutaj na taki przycisk, który pozwoli nam wybrać sobie kolor, widzisz, z naszej animacji. Ta obręcz w kształcie koła, w kształcie okręgu podświetli się na odpowiedni kolor. Klikamy.
Ok. I teraz jesteśmy pewni, że gdy Max zetknie się z kolorem kraba, z kolorem takim właśnie ciemnoczerwonym, to coś się wydarzy. A co ma się wydarzyć? No Max ma powiedzieć najlepiej przez krótką chwilę: au, to bolało. Ok? Sprawdźmy, czy to zadziała, czy Max będzie mógł jeszcze przejść na drugą stronę. No, nie może przejść. Musi się cofnąć. Ok, no a teraz będziemy chcieli, żebyśmy my mogli jako gracze jakoś temu zaradzić, temu, że Max nie może przejść na drugą stronę. Zróbmy tak, że gdy klikniemy na kraba po uruchomieniu naszej gry, to jego kliknięcie spowoduje to, że on ukryje się przez chwilę. Ok? Zatem tutaj tworzymy oczywiście program, wydajemy polecenia Maxowi, teraz będziemy chcieli wydać polecenia krabowi. Zatem tworzymy dla niego program, który też wykona się po wciśnięciu zielonej flagi. I teraz, jeżeli klikniemy na kraba, tu też musimy znaleźć odpowiedni czujnik. Zobaczmy. Będzie to czujnik kliknięto myszką. Bo to jest taki czujnik, który właśnie takie pytanie nam zadaje. Czy kraba, bo jemu wydajemy polecenie, czy kraba kliknięto myszką? Jeżeli go kliknięto, to coś ma się tutaj wydarzyć. A co? W zakładce Wygląd mamy bloczek Pokaż i bloczek Ukryj. Bloczek Pokaż pokazuje nam naszą postać na ekranie, a bloczek Ukryj ukrywa ją. Zróbmy sobie zatem tak, że gdy klikniemy myszką na kraba, to on się ukrywa, a później po kilku sekundach znowu pojawia się na ekranie. Czy pamiętasz, jakiego bloczku należałoby użyć, żeby program odczekał kilka sekund, a dopiero później wykonał kolejną instrukcję, kolejne polecenie wydane przez bloczek? Była taka instrukcja czekaj, której już kiedyś na pewno używaliśmy. Czyli dodajemy ją. Niech program poczeka 3 sekundy, żeby Max zdążył przejść na drugą stronę.
A następnie nasza postać się ukryła, to teraz będzie musiała się pokazać. Przechodzimy do zakładki Wygląd, wybieramy bloczek Pokaż. OK? Czyli po kliknięciu myszką postać kraba, prawda, ukrywa się na chwilę, potem program czeka kilka sekund, krab jest dalej ukryty i na koniec postać kraba się pokazuje. Sprawdźmy, jak to będzie działać. Ok, no na razie nie możemy przejść. I teraz uwaga, klikamy na kraba. Cóż tu się zadziało? Cóż tu się zadziało? Może zatrzymam na chwilę, aby to sprawdzić. Ach, oczywiście, jest to to, co mówiłem w poprzedniej lekcji. A zdążyłem o tym zapomnieć. Zobacz. Żeby nasz program w ogóle mógł się wykonać, żebyśmy mieli czas podjąć jakąś decyzję, musimy całość zamknąć w bloczku zawsze, ok? Zobacz, a tutaj tego nie zrobiłem. Teraz będę miał czas, zanim program skończy się wykonywać, bo on będzie wykonywał się zawsze, cały czas w kółko będzie się wykonywał, prawda? Ja będę miał czas, żeby podjąć odpowiednią decyzję. No to uruchamiam mój program jeszcze raz. Max znowu blokuje się, prawda, na naszym krabie. A my go teraz klikamy na niego, usuwamy go i Max zdążył przejść na drugą stronę. Znowu klikamy go i szybko, szybko przechodzimy i zdążyliśmy. Ok, a czy zdążymy przejść, jak wpiszemy tutaj 2 sekundy? No, poeksperymentujmy troszkę. Uwaga, i klikamy na kraba i próbujemy przejść. No, daliśmy radę. Ok. To by było na tyle w dzisiejszej lekcji. Poznaliśmy dwa kolejne przydatne czujniki. Ty możesz teraz poeksperymentować. Możesz wpisać tu 1 sekundę, możesz wpisać tu więcej sekund, umieścić więcej krabów, a może jakichś innych postaci. Zachęcam Cię do eksperymentowania, bo eksperymentowanie zawsze najbardziej pomaga nam się rozwijać. Dziękuję Ci za obecność w dzisiejszej lekcji i zapraszam na kolejne. Na pewno będziemy jeszcze rozbudowywać naszą grę. Do zobaczenia. Cześć!